Hej, witajcie w kolejnym e, vlogu. Mamy już późno i powiem Wam, że zmęczonko jest dzisiaj mniejsze, ale nadal jest. Koty stwierdziły, że będą się ganiały o tej godzinie. Godzinie mam, godzinę mamy dwudziestą trzecią dwanaście. Wróciłam z pracy i chce mi się spać. Znaczy, godzinę temu wróciłam z pracy. No. Przez Biedronkę w ogóle musiałam kupić papier toaletowy. Ale kupiłam. Jestem z siebie dumna. Tak trzymać, tak trzymać. Jutro w ogóle też powinna mi przyjść paczka. No. Powinna przyjść mi jutro paczka z rzeczami cukierniczymi. O, bo robię sobie tort na urodziny, chcę sama zrobić. Uparłam się, że chcę dyniowo-dyniowy. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie. To wszystko... Znaczy jutro wracam trochę szybciej. Ale to po prostu logistycznie chcę to dobrze rozplanować. Bo teoretycznie dzisiaj powinnam już iść spać, żeby się w miarę wyspać na jutro. Ale nie wiem, czy to jest możliwe, bo jutro muszę wstać o dziewiątej. I w momencie, kiedy mam dwudziestą trzecią, a ja jeszcze chcę posprzątać, to uwierzcie mi, tak, no nie dam rady się wyspać. <laughs> um, ale dużo mi nie zostało do ogarnięcia. A przynajmniej tak sobie wmawiam. Bo muszę skończyć, w sumie zostały mi już tylko skarpetki. No, głównie skarpetki mi zostały do ogarnięcia. Moja szafka nocna, toaletka, no i odkurzyć, ale odkurzyć to ja sobie mogę nawet w sobotę. I tak chyba zrobię, że w sobotę całe mieszkanie odkurzę. Chciałabym korytarz też zrobić, ale z drugiej strony nie opyla mi się robić korytarza, bo chcę wziąć drabinę i zawiesić tutaj tą zasłonę. A. Więc zobaczymy. Zobaczymy. Work in progress. A teraz chcę Wam pokazać rzeczy matchowe. Wczoraj kupiłam, dzisiaj kupiłam z Biedronki. Więc, ale zanim matcha, to pojawiły się nowe W W Pumpkin Spice. Ja właśnie zastanawiałam się, gdzie się pojawią. Pojawiły się w Biedronce, więc kupiłam. Kupiłam cztery takie opakowania. Dwie dla, dwa dla siebie, dwa dla chłopaka. Szczególnie, że wraca na mój urodzinowy weekend, więc jej. No.
Takie wafelki matcha and strawberry, czyli z tą, z truskawką. Proszę się teraz nie ganiać, bo świeżo co zjadłyście. Dałam wam jeść przed sekundą. Ja im daję później jeść, yy, bo i tak wracam yy, o godzinie dwudziestej drugiej przeważnie, żeby, wiecie, spokojnie. Freja! A co ja widzę? Ty mały bąblu! Kto to poluje na siostrę? Frejcia! O ty mały diable rogaty! To jest Frejcia. Frejuś, bo w dupcie dostaniesz. No, mamusia cię zamknie. Za ka- karę jest zamknięcie w łazience. Ale przynajmniej wie, że nie wolno tak robić. Jest izolowana wtedy. E, tak więc... Frejciu, proszę cię. Bo jak przestraszysz mi swoją siostrzyczkę starszą, która siedzi na mojej toaletce, to jak wszystko pójdzie z tej toaletki, to mamusia będzie bardzo niezadowolona. E, wiem, że kot mnie do końca nie rozumie, ale mam nadzieję, że mnie rozumie, tak więc afirmujmy. E, takie cukierki. To jest cukierek o smaku truskawkowym z zieloną herbatą matcha w polewie. Mm. Trochę tych cud, znaczy trochę, no. Trochę ich kupiłam. Ja lubię matchę, jakby się ktoś pytał. I są takie batony, bo tak to chyba trzeba nazwać. Biała czekolada z herbatą matcha z nadzieniem o smaku jogurtowo-malinowym z kawałkami malin. To jest jeden. Drugi mamy tylko, że z nadzieniem truskawkowym. Koty są wspaniałe. I w ogóle mm, czekolada jest. Biała czekolada z herbatą matcha i kawałkami malin liofilizowanych. Takie cudo. Do tego liofilizowana truskawka w białej czekoladzie z zieloną herbatą matcha. Już próbowałam. Mi smakuje, ale to mówię, musicie lubić matcha. Ja lubię. I migdały w białej czekoladzie z zieloną herbatą matcha. Takie u. sto dwadzieścia gram mają migdały, osiemdziesiąt gram mają truskaweczki, no ale z drugiej strony się nie dziwię. One są mm, liofilizowane, więc są lżejsze. Ojejku.
Czekolada dziewięćdziesiąt gram ma, a ile mają te siedemdziesiąt trzy? siedemdziesiąt trzy <coughs> gramy mają te batony. Tak więc. No mam dużo rzeczy z maczą. Lubię maczę. I dlatego mam dużo rzeczy z maczą. Tak, kitku. Wszystko włożę do jednej folióweczki, żeby mnie mi się to nie zgubiło. I zaniosę to zaraz po prostu do kuchni. Mm. A teraz nasze kolejne okienko halloweenowe. Znaczy halloweenowe, vlogtoberowe. Ale Vlogtober prowadzi nas do, do Halloween na samym końcu. Jestem ciekawa, co dzisiaj wylosujemy. O, Charmsa, fajnie. Um, kamyczek taki, znaczy szkiełko. Ala kamyczek taki totalnie przeźroczysty. O, Frejcia się zbliża. Chcesz dziecko? No to hyc. No, małe upierdku. Diable małe rogate. I zaraz założę to. O, mamy takiego, żeby wam ładnie pokazać, takiego listka mamy. Fajnego. Co, Bomblik? Hmm? Słońce moje. No. Jestem zmęczona. To widać. <laughs> Widać po tym, jak nieudolnie próbuję nawlec to na bransoletkę. Tak, kitku? Kitku uciekło. Dobrze. Mamy bransoletkę. Wydaje mi się, że w którymś vlogu ominęliśmy okienko, ale nie, nie będę tego liczyć. Nie ma sensu. Wybaczcie. Um, tak, ja muszę posprzątać łóżko, ale to też jest taka dla mnie motywacja, że jak coś położę na łóżko, to dopóki tego z łóżka nie sprzątnę, no to logicznym jest, że nie mogę położyć się spać. No bo leży coś na łóżku. Mogłabym być okropna i po prostu położyć się na tym spać, ale nie dałabym rady jakby. Uh-uh. Więc ubrania pochowam. I sobie coś włączę na rzutniku, żeby leciało, żebym, wiecie...
Bo wtedy mam też motywację, żeby chociaż żeby się nie rozpraszać. Ale nadal to jest jakaś motywacja. Jutro jak wrócę, <clears throat> to muszę ogarnąć salon. Ale tam też jest całkiem nieźle, bo dzisiaj przed pracą sobie naprawdę posprzątałam, ile mogłam. Tak najbardziej w sumie kuchnia będzie potrzebowała sprzątania najmocniej. No, coś mi dzisiaj lustro szaleje. E, najbardziej będzie właśnie kuchnia potrzebowała sprzątanka, ale mam nadzieję, że to nie będzie jakiś wielki problem. Nie wiem, czy jutro wam coś nagram rano, czy nagram wam już wieczorem. Serio nie wiem. Bąbelku? Ale bez względu na to, czy nagra-, nagram wam coś wieczorem, czy rano, to i tak, i tak złożę to dopiero wieczorem i e, też pewnie wrzucę wieczorem, ale przez to, że wracam troszeczkę szybciej z pracy, to powinno być trochę szybciej. E, dzisiejszy vlog wrzuciłam późno, bo zanim wróciłam, ogarnęłam się, coś zjadłam i sobie mówię, tak przypomniałam, przecież nie wrzuciłam filmiku dzisiaj. No to, to siadłam, właśnie się wrzuca. Tak więc będzie przed północą. O. Jutro pewnie podobnie, bo zanim się, wiecie, zanim to złożę, zanim się zapiszę, zanim się wrzuci, pewnie będzie podobnie. I potem osiemnasty, dziewiętnasty nic nie wiedzie, czyli jutro wiedzie vlog, a potem w poniedziałek będzie włączony vlog z osiemnastego i dziewiętnastego. I potem zrobimy sobie dwudziesty, dwudziesty pierwszy też łączony. No, no. Co prawda brałam z zapasem, ale jak zwykle mi się wyrównało. No, no ale to don't worry, damy radę, bo nawet jak będę tam do pracy czy coś, to, to albo przed pracą, albo po pracy będę mogła coś nagrać. No mówię, ewentualnie się zdarzy, że będą łączone dwa dni, bo sądzę, że dwa dni to jest tak to optymalnie. Trzy mogłoby być już za dużo, a dwa dni to jest tak optymalnie, więc sądzę, że jeszcze w tym miesiącu będą łączone vlogi. Nie zawsze mi się uda, szczególnie jeśli chodzi o weekend, to jest największe prawdopodobieństwo i potem w tygodniu, żeby to jakoś tam się ogarnęło, że tak powiem, to też.
Ale też bym bardzo chciała zacząć robić makijaże. W przyszłym tygodniu jest to jak najbardziej możliwe i prawdopodobne, więc sądzę, że tak sobie to zrobimy w przyszłym tygodniu. E, ile tych makijaży? Nie wiem. Dwa, trzy na pewno. E, no, bo na dwa mam pomysł, a trzeci to po prostu zobaczymy. Dobra, nagadałam się. Na dzisiaj byłoby to wszystko i widzimy się jutro. Pa, pa! Hej, witajcie kolejnego dnia. E, od razu sobie może przejdźmy do naszego okienka. Tara. Jest późno, mamy dwudziestą pierwszą dwadzieścia siedem. Nie jest jakoś super późno, ale nadal jest późno. Chcę dla Was nagrać, usiąść na kanapie, zjeść kolację, a potem pójść robić ciasto. Bo sobie wymyśliłam, że upiekę mm, ciasto, co jest? No, że upiekę ciasto dyniowe. Em, potem muszę je wystudzić, ale w międzyczasie, jak będzie się piekło, chcę zrobić sobie do niego masę dyniową, krem dyniowy. I krem dyniowy wjedzie do lodówki. Muszę go mm, tym mm, folią nakryć. E, tą, tą, to pie-, taką do zapiekania, wiecie, tą taką srebrną folią po prostu, spożywczą, o, z folią spożywczą, <clears throat> nie tą plastikową, tylko tą właśnie srebrną, bo tej spożywczej nie mam. Poza tym strasznie zawsze się, nie, jakby nie po drodze mi z nią. E, więc tak, nagrywa się? Właśnie nagrywa. A nie, nagrywa się, dobra. <clears throat> Więc tą folią nakryję, włożę do lodówki, żeby się chłodziło przez całą noc. Ym, potem <clears throat> muszę wyciągnąć ciasto. Potem muszę wyciągnąć ciasto z, e, piekarnika, e, zostawić je, żeby sobie wystygło i po prostu posprzątać dalej tyle, ile tam, e, tyle, ile tam będę mogła, będę w stanie i tak dalej, ale na tyle, żeby to ciasto wystygło. I potem to ciasto muszę przekroić na pół i na spodzie, na spód, yy, znaczy na spód, no tak, bo zrobię spód i górę. Więc tą górę, e, muszę też zafoliować i włożyć do lodówki. A na tą, e, na ten spód, co zostanie, chcę zrobić sernik dyniowy. Tak, to będzie dyniowo-dyniowe ciasto.
<clears throat> A ponieważ jest to sernik na zimno, bo tak będzie mi najłatwiej i najwygodniej, wpadłam na ten pomysł wczoraj. Um, I to muszę wstawić do lodówki. I jak już wstawię to do lodówki z tym, z tą masą sernikową na zimno, to już mam na dzień dzisiejszy skończone robienie ciasta i mogę jak człowiek pójść spać. Bo mam nadzieję, że do tego czasu skończę sprzątać, bo naprawdę nie zostało mi aż tak dużo. Stwierdzam, że toaletkę zrobię na samym końcu, najwyżej jutro. Jak będzie roztegowywanie, to trudno. Chyba że ciasto nadal będzie ciepłe, to wtedy posprzątam też toaletkę. A i tak ogólnie to posprzątałam korytarz. Stwierdzam, że na razie ta nieszczęsna drabina niech sobie stoi tak jak sobie stoi, whatever. Chcę duży pokój ogarnąć dzisiaj, jak ciasto będzie stygło, ale najpierw muszę zjeść. Poza tym wyciągnęłam jajka i masło, które musi się trochę odtajeć. Po prostu musi zrobić się w miarę ciepłe. I jajka, i, i masło, żebym mogła cokolwiek ukręcić. Więc zobaczymy, jak mi to pójdzie. Zawsze w razie czego mam, um, kupiłam dwa kremy e, waniliowe do zrobienia po prostu z proszku. Przyznajmy się do tego. Więc jak mi jeden nie wyjdzie, to zawsze będzie drugi w zapasie waniliowy i w razie czego mam ciasto cytrynowe też z prochu. Więc jak mi nie wyjdzie, to na szybko po prostu, wiecie, wjedzie ciasto cytrynowe z masą waniliową, z kremem waniliowym i będzie git. Jakby to też da się ograć. <clears throat> Ale mam nadzieję, że nie będę musiała już, bo wszystko mi wyjdzie. Będzie dyniowo, dyniowo, bardzo dyniowo. E, słoiczki, e, gerberki dyniowe w dwóch Rossmannach zamawiałam. Bo było cztery w jednym, cztery w drugim, a dlatego było mało, bo promka. Stwierdziłam, że już do trzeciego Rossmanna nie idę, że osiem słoiczków powinno mi starczyć. <coughs> E, kupiłam dwie zupy dyniowe w Biedronce i mam jeszcze trzecią taką z Lidla. Tylko nie w kubeczku, tylko w torebce, no nie wiem jak to nazwać, ale wszystkie są płynne. I na pewno z jednego tego pojemniczka <clears throat> z zupą to jest pół litra, o ile dobrze pamiętam. To chcę zrobić sos dyniowy do makaronu spaghetti. Zobaczę w ogóle jaki makaron. Czy to będzie penne, czy spaghetti, czy jeszcze jakieś inne farfale. <laughs> <clears throat> Do tego chcę zrobić w stylu a la carbonary. W stylu carbonary chcę zrobić. A więc Wybaczcie, dostałam wiadomość od chłopaka i się rozproszyłam. Chcę zrobić w stylu alla carbonary, czyli kupiłam śmietanę, kupiłam też boczek, który muszę bardzo w cieniutkie paseczki pokroić i fajnie przysmażyć, ale to jest na jutro, bo chcę na świeżo, tak samo gotować makaron chcę na świeżo, w razie czego mam też zupę, którą mogę po prostu podać. I do tej zupy, tak, bo zupę też y, będę chciała zrobić grzanki. Mam chleb tostowy, więc te grzanki z chleba tostowego się bardzo fajnie, bardzo szybko robi. To jest przyjemne. Więc to jest ta łatwiejsza część. I chyba gdzieś mam jeszcze pestki dyni. <coughs> Jeśli chodzi o picie, to kupiłam bezalkoholowe i albo będziemy pić takie, jakie jest, albo sobie pomieszamy z dynią, żeby były dyniowe napoje. Ale tak, herbaty ani soku dyniowego takiego typowego nie mam, więc sok kupiłam jakiś tam, wiecie, do rozrabiania, żeby rozrobić z wodą, no i herbatka będzie zwykła. Mogę zrobić pumpkin spice latte, bo mam syrop yy, z pumpkin spice latte, więc fajnie. Tak, bąbelku, no. Wróciłam z pracy, więc jest miłość. Tak. <gasps> Moje dzieci. Uj, u, u. Ale nie kładź się mamie na toaletce, no. Mama ma tu górę rzeczy. Moje słodko. No kto kocha mamusię? <clears throat> Więc taki jest, znaczy zobaczę, ile mi zostanie tego, tego, tej dyni z gerberków, bo chciałam je kupić w Biedronce, w ogóle nie było. Nie wiem, czy w tej Biedronce nie było, czy po prostu nie było. I zauważyłam, że zupa dyniowa też wyszła, więc dzień, w którym udało mi się kupić dwa ostatnie opakowania, był super, bo chyba kolejnego dnia byłam... Tak, Krejcik, ty, bąblik. O, byłam w innej Biedronce, to zostało już, została tylko już jedna zupka dyniowa i pęknięta na dodatek. Jakby nie była pęknięta, to pewnie bym wzięła, ale była pęknięta, więc mówię, to nie ma sensu. <clears throat> Zobaczę, jak się ze wszystkim wyrobię. I jak mi się dzisiaj wszystko fajnie uda i że jutro w sumie e, ciasto będę, wiecie... <clears throat> Wybaczcie, jestem po całym dniu pracy. A pracuję, dużo mówię. A jak będę, wiecie, jak się okaże, że jutro muszę zrobić, znaczy zrobić, w sumie to dokończyć tort, czyli przyłożyć to ciasto dyniowe, serniko dyniowe i tak dalej, przyłożyć górą i po prostu e, kremem dyniowym zatentegować, e, posypać posypką i wbić świeczkę. To ja tu wstanę. Nie, wstanę, zjem, pójdę na zakupy, żeby dokupić, bo zawsze coś jeszcze przyda się tego i tak dalej.
Więc jeśli rzeczywiście coś będę miała dużo jutro czasu, to to zrobię. Jak jutro nie będę miała dużo czasu, to tego nie zrobię. Co kupiłam, to kupiłam. To, co jest w lodówce, to będzie do jedzenia. <laughs> Koniec, kropka. Co zrobię, to zrobię. Um, poprzednim razem chyba więcej robiłam. Ogólnie miałam większe parcie i ciśnienie. A teraz mam w stylu takie, no, wiecie, tak naprawdę zrobię ciasto, ale ciasto jest tak jakby dla mnie, żeby mojego wewnętrznego cukiernika ucieszyć i moje wewnętrzne dziecko, solenizanta i tak dalej, wiecie, ucieszyć. To jest po to, tak naprawdę. A jedzenie to drugie, to jest, yy, że można je tak naprawdę bardzo łatwo, bardzo szybko przygotować. Najwięcej w sumie zejdzie na sprzątaniu, ale to też trochę moja wina, bo <clears throat> zamiast sprzątać na bieżąco, to, to odkładałam. A dobra, to pranie schowam później. A dobra, to pościel schowam później. A dobra. I wiecie, jak to jest. A dobra i nagle się robi kupka. Minusem jest też to, że jak gotuję, to nie zawsze chce mi się zmywać na bieżąco. Potem jest góra garów, które myję i myję i one się nie mogą skończyć. Ale już jest dobrze, dobrze mi idzie. Zaraz skończę mycie, więc to na plusie. Ale najpierw jedzenie, bo ja bez jedzenia... Ja bez jedzenia nie. Poza tym mówię, mam nadzieję, że uda mi się jako tako ten filmik coś złożyć, ogarnąć z nim, żeby potem pójść sobie i robić ciasto na spokojnie. Kocik, naprawdę, masz poduszkę obok. Nie musisz wchodzić na moją szafkę nocną. Bo o, to, to, to czarno-białe kocie myśli, że jak y, obok, dosłownie, obok poduszki w łóżku jest szafka nocna. To jest ten sam poziom. Ona myśli, że jak wskoczy obok na szafkę nocną, to mała nie będzie chciała dalej się z nią bawić. Bawić w ganianie. Koty. Kocie. To jest przestrzeń między ramą łóżka a materacem. Ona stwierdziła, że tam wsadzi łapę teraz. W sensie mała. Ty mały szkodniku. Dobrze, co dzisiaj mamy? Takie ładne szkiełko w takim ładnym zielonym kolorze. Dobra. To już wyciągam bransoletkę przez kota. <clears throat> Bo dzisiaj mamy kolejnego charmsika. Hmm? Proszę bardzo, taki ładny charmsik. Frycinku, a mogłabyś nie włazić tam, gdzie nie trzeba? Hmm.
<clears throat> O, ale no jutro jak wszystko ogarnę do końca, mam nadzieję, że dzisiaj mi się uda jak najwięcej, bo dzisiaj <clears throat> nawet jak już posprzątam i zrobię, to nie będzie mi się chciało dekorować, a mam jeszcze trochę mm, takich jesiennych dekoracji, które chciałabym wyłożyć, ale właśnie blokowało mnie to, że nie miałam posprzątane tak, jakbym chciała. Więc jak już posprzątam fajnie, ładnie, wszystko mi się uda. Mamy coraz więcej charmsów. <clears throat> To y, wtedy bym chciała powykładać może nie wszystko, bo nadal tutaj będą, wiecie, przemeblowania i tak dalej. <clears throat> Ja też robię na bieżąco, się śmieję, przemeblowania, więc poza tym maleńka jest tego typu kotem, że ja muszę teraz uważać, gdzie coś kładę, bo jak położę to w złym miejscu, to ona to zbije. Więc tu muszę bardziej uważać, muszę, wiecie, pomyśleć, gdzie to rozłożyć. Ja się też zawsze powtarzam, że jak nie teraz, to w przyszłości ja to wykorzystam. To nie jest tak, że ja to, wiecie, wyrzucę. <clears throat> Nie mam też tego nie wiadomo ile, bez przesady. Znaczy komuś, kto w ogóle nie dekoruje domu, to tak, może się wydawać, że to jest dużo, ale dla osób, które dekorują dom, to naprawdę nie jest dużo. Um, gdybym miała ogromny dom, to uwierzcie mi, kupiłabym znacznie więcej, bo ja po prostu lubię dekorować sezonowo. To jestem ja. I jak mi się wszystko uda ładnie sezonowo udekorować, to Wam to oczywiście nagram. Miałam Wam nagrać metamorfozę korytarza. Ale pliki e, sprzed, jak wyglądał przed, no po prostu ich już nie mam, bo karta coś powiedziała bye bye. Natomiast ten, który mam teraz, korytarz, to też nie do końca jest to, co chciałam, ale na razie chyba na tym poprzestaniemy. Ja się śmieję, że w przyszłości będziemy mieli wszystko super zajebiście, a teraz na razie jest okej, jest okej, po prostu jest okej, tak jak jest. <clears throat> I jest dobrze. Mrrr. Tak, gadam z kotem. No więc y, porobiłam zakupy. Dzisiaj miałam strasznie ciężki plecak, bo mówię, a dobra, a jeszcze mleko, żeby nie zabrakło, a jeszcze coś tam, żeby nie zabrakło, a to właśnie bezalkoholowe, a to jest w szkle, więc waży. A to zapasowe dwie puszki dla kota, bo nie wiem, czy starczy. Tak więc, no. Tak więc jestem zmęczona, ale najpierw jedzonko. Składam e, ten filmik i mam nadzieję, że uda mi się go dzisiaj wrzucić, że sobie ładnie pójdzie.
No, więc powinno mi się wszystko ładnie styknąć, udać i tak dalej. Jak nie, no to najwyżej puszczę go jutro. W niedzielę nie będzie na pewno publikacji. Najszybsza będzie w poniedziałek. Więc albo dzisiaj mi się uda, albo pójdzie jutro. A jak nie, mówię dzisiaj albo jutro, no ale sobota, niedziela to raczej nie będę, chyba że pojedynczy vlog z jutra. Zobaczymy. Zobaczymy i wtedy może byśmy połączyli yy, niedzielę z poniedziałkiem. No zobaczymy. Jakby tego nie wiem, to są plany, na któ- których już nie mogę sobie zaplanować. Więc na chwilę obecną tak to wszystko wygląda. Ehm, też w niedzielę, nie, jutro Wam pewnie nagram przed zjedzeniem, jak wygląda tort, jak mi się wreszcie uda go zrobić. No cześć. Ehm, nie będę Wam nagrywać procesu, ponieważ to będzie proces y, biegania bardziej niż robienia wszystkiego, więc jakby tłumacz dla mnie, żeby jeszcze rozstawiać kamerę, bo to jednak nagrywanie długo trwa, więc wybaczcie, nie nagram Wam tego teraz, bo mam mało czasu, doba jest jedna, doba jest krótka, a chciałabym też troszeczkę odpocząć, czyli po prostu chciałabym się walnąć w wannie. Ale nie wiem, czy to w ogóle będzie możliwe. Chyba że się okaże, że posprzątam mieszkanie, ciasto nie wystygło, no to wtedy ja od razu lecę do wanny, jakby. No, to, no może taki cud się stanie, bo w sumie aż tak dużo nie mam do sprzątania, bo starałam się sukcesywnie przez te kilka dni, tak wiecie, posprzątać najbardziej jak mogłam, a mówię, a toaletka, mówię whatever, jak nie dam rady, to nie dam rady. Ważniejsze jest to, żebym odpoczęła. Dobra, na, ty, na teraz byłoby to wszystko. Jak kończę gadać, biegnę robić dalej i widzimy się jutro. Pa, pa!